Moi drodzy, witam was w kolejnym, trzecim odcinku z serii Mass Effect. Edycja legendarna, czyli remasterowana. Słuchajcie, jesteśmy obecnie na terenie kolejki, która nas zawiezie w danym nadajnika na Eden Prime. Mamy w zespole Ashley, mamy oczywiście Kaidana. Uznam, że trochę się powspina, a tymczasem jedźmy.
Założyć ładunki wybuchowe. Zniszczyć kolonię. Zrównać to miejsce z ziemią.
Też mówię, żeby was nie skumać, co w
Załatwić ich!
Ładunki wybuchowe.
oryginale
Pewnie podłożyły je gety.
Szybko! Musimy je znaleźć i wyłączyć.
Shepard wyłączaj. A się czemu tego nie włączę? Nie mam pojęcia. Tylko tak, tylko wspomnę, że w oryginale to Saren tego kaptura chyba nie miał. Przynajmniej nie kojarzę, by go miał. No już, zdychaj. Kurczę, może trzymać obrażeń, ponieważ jest nie zaczytany przez grę. W sensie nie widać go. Tylko o co chodzi? Czego nie mogę dozbroić? Słuchajcie, szybkie sprawdzenie. Ale tutaj, moi drodzy, to powinno być pod spacją. Czy wciskam spację i nic się nie dzieje? A tak wręcz wątpię. E to to towarzysz. Oczywiście sprawdzamy przy was klawiszologię, ale to powinno działać ze spacją. A, bo musieliśmy kucnąć jeszcze, widzicie. No to jest takie mądre, że bez kucnięcia nie da rady. A co, że ktoś by nie wiedział, co robić, to w tym miejscu ma, ma odpowiedź.
To mamy trochę czas ograniczony, niecałe pięć minut łącznie. Z czego ja minutę poświęciłem na to, jak to się w ogóle rozbraja. Zwróćcie uwagę na naszą minimapkę, że mamy zakłócenia. A to wynika z tego, że to jest specjalny typ przeciwnika, który zagłusza. Więc nie wiemy, ilu przeciwników jest, gdzie oni są i tak dalej. To może wezmę snajperkę. No ale zobaczę, że w ogóle to mi za bardzo nie, nie pomaga, tak? Dobra, on zaraz padnie. Ślicznie. I poczekajmy za zasadą, aż nam się nie odnowi e, pula życia. Tutaj w sumie... W sumie to ja pójdę tutaj.
Straciłem tarczę. E C M wariuje.
No i proszę, zrobić tylko przeciwnika specjalnego, który zagłuszał. I teraz już mamy tutaj dostęp normalny do minimapy. Dobra, weźmy to wszystko. I proszę bardzo. Teraz to trzeba w bardzo specyficznym momencie kliknąć, żeby i w pozycji Sheparda, żeby to w ogóle było do uzbrojenia.
Obszar zabezpieczony.
Ponieważ inaczej no, nasz poczciwy komandor niestety sobie nie poradzi z tym zadaniem. I no, będziemy musieli tutaj trochę pokombinować, jak go dobrze ustawić. Ale trudno, zdarza się i tak. To jest tak właściwie pierwszy poważniejszy błąd w remasterze. Zobaczymy, jak to wyjdzie dalej. No. Nie no, Shepard, co, co ty robisz? Dobrze, no rozbrojenie na dwadzieścia sposobów, czemu nie? Każdy sposób skuteczny. Ładunki zostały unieszkodliwione, zaraz limit czasowy jest zdjęty. I mamy tyle czasu, ile tylko potrzebujemy, żeby tutaj wyrżnąć pozostałe gety. I oczywiście przebić się do ładunku. Tutaj patrzę jakiś kąt na nie, ale tu nie będzie kątu niestety. Tu też tak niespecjalnie. A jeszcze zombie idą. No to będzie wybitnie. No i proszę. No może pompkę wezmę.
Zresztą jakoś działa na nich. Trochę bardziej wesoło, trochę mniej wesoło, ale jednak. No proszę, to był akurat biotyka, której użyliśmy na Kaidanie, ponieważ Kaidan ma klasę łączoną, on posiada klasę strażnika, czyli połączenie żołnierza z biotykiem, taki jakby. Więc można z tego skorzystać, aby to po prostu sobie przeciwnika odrzucić. Ja postawiłem na czystego żołnierza, ponieważ tutaj jednak e, najlepiej mi się gra w Mass Effectie pierwszej części takim typowym żołnierzem. Pytanie do was, słuchajcie, do jakiej klasy najbardziej się przekonaliście? To znaczy, przechodzicie sobie grę po raz pierwszy, drugi, trzeci, ale nie graliście nigdy jakąś klasą, potem ją wzięliście, gra wam się doskonale. Jaka klasa by to była w waszym wypadku? Komentarze są wasze, a ja chcę położyć łapę na tej skrzyneczce, w sensie tym sejfie. Ale jeszcze sekundkę. Uff. W ostatniej chwili, ale wyszło, chyba chciałem zrobić jakoś zbyt bezpiecznie, zbyt grzecznie. Dlatego to wyszło jak wyszło. I proszę, jest nadajnik, to mamy już do zabezpieczenia. Ale jeszcze tam nie musimy iść, to sobie zobaczę, czy może jakiś inny safe jest. Przynajmniej powinien być, z tego co kojarzę, chyba że tutaj nigdy nie było. Mhm, tu nie było, tam był jeden jedyny safe w tym układzie i skrzyneczka. Także zebraliśmy wszystko, co się dało zebrać. Ale to jeszcze się upewnię, czy tą skrzynkę na pewno wziąłem? Najwyraźniej tak. Dobrze, to idziemy po nadajnik i kończymy misję.
Normandia, nadajnik zabezpieczony.
No nieźle.
Prosimy o natychmiastową ewakuację.
Działająca technologia Protean. Niesamowite.
Pierwszy raz widzę coś takiego. Coś musiało go uaktywnić.
Przyjąłem, Normandia. Czekam.
Szep!
Nie, nie do... To zbyt...
No, można powiedzieć, że nawracyjki miał Shepard, ale to rzeczywiście no, nadajnik wybuchł, a Shepard leży nieprzytomny.
Zidentyfikowaliśmy statek, który wylądował na Eden Prime. To Normandia. Należy do Przymierza. Dowodził nią kapitan Anderson. Udało im się ocalić kolonię.
A nadajnik?
Jeden z ludzi mógł go uruchomić.
Zginie.
A proszę, no to się porobiło. Widzieliśmy nową rasę obcą, ale póki co jej nie znamy.
Pani doktor? Doktor Chakwas! Chyba się budzi.
Martwiliśmy się o was, Shepard. Jak się czujecie?
Jestem trochę obolały. Ile czasu byłem nieprzytomny?
Piętnaście godzin. Myślę, że coś się stało z nadajnikiem tam na dole.
To moja wina. Widocznie uruchomiłam jakieś pole ochronne, kiedy podchodziłam. Musiałeś zepchnąć mnie z drogi.
Ale w tym układzie, gdyby to była wina Aszy, słuchajcie, to pole by uruchomiła ekipa z ekspedycji, więc raczej nie jej wina.
Nie mogłaś wiedzieć, co się wydarzy.
Nie wiemy, czy to właśnie spowodowało reakcję. Niestety, nie będziemy już mieli okazji się tego dowiedzieć.
Nadajnik eksplodował. Pewnie jakieś przeciążenie. Wybuch pozbawił was przytomności. Przenieśliśmy was z powrotem na statek.
Jestem zobowiązany.
Pod względem fizycznym nic wam nie jest. Wykryłam jednak niezwykłą aktywność mózgu, anormalne fale beta. Zaobserwowałam również wyraźnie szybsze ruchy gałek ocznych, objawy kojarzone zwykle z intensywnym śnieniem.
Widziałem, nie jestem pewien co. Śmierć, zniszczenie. To nie ma sensu.
Hmm, włączę to do mojego raportu. Może... O, kapitan Anderson.
Jak się ma pacjent, pani doktor?
Odczyty w normie. Wygląda na to, że wszystko w porządku.
Dobrze to słyszeć. Shepard, muszę z wami porozmawiać. Na osobności.
Tak jest, kapitanie. Będę w mesie w razie czego.
Wygląda na to, że nieźle oberwaliście od tego nadajnika. Na pewno wszystko w porządku?
Nie lubię, kiedy giną żołnierze, którymi dowodzę.
Śmierć Jenkinsa to nie wasza wina. Odwaliliście kawał dobrej roboty, Shepard.
Wywiad spieprzył sprawę, sir. Nie mieliśmy pojęcia, w co się tam pchamy. Dlatego wszystko szlag trafił.
Gety przez ponad dwa stulecia nie pokazywały się poza mgławicą, komandorze. Nikt nie mógł tego przewidzieć.
Starsza sierżant Williams nie należy do załogi Normandii.
Doszedłem do wniosku, że przyda nam się jeszcze jeden doświadczony żołnierz. Została przeniesiona na Normandię.
A w sumie w miejsce Jenkinsa jednakże, słuchajcie, ja wam powiem wprost i osobiście za Ashley nie przepadam, ale to wam wszystko wyjaśnię już i będziemy dalej w fabule też. Dajcie w komentarzu, co myślicie o Ashley jako o, o postaci. Komentarze są wasze, a ja kontynuuję może dialog.
Nie chcę jej na moim statku.
To ja jestem kapitanem statku, komandorze. I chcę mieć Williams w swojej załodze.
Chcieliście się ze mną zobaczyć na osobności, kapitanie?
Nie będę kłamać, Shepard. Jesteśmy w dupie. Nihlus nie żyje. Nadajnik zniszczony. Mamy inwazję getów. Rada zażąda wyjaśnień.
Nie zrobiłem nic złego, dowódco. Oby Rada też to dostrzegła.
Poprę was i wasz raport, Shepard. Dla mnie jesteście bohaterem. Ale nie po to tu przyszedłem. Chodzi o Sarena, tego drugiego Turianina. Saren jest widmem, jednym z najlepszych, żywą legendą. Ale jeśli współpracuje z getami, to znaczy, że przeszedł na drugą stronę. Widmo poza kontrolą oznacza kłopoty, zwłaszcza takie widmo. Saren nienawidzi ludzi.
Dlaczego?
Uważa, że za szybko rośniemy w siłę, że za bardzo rządzimy się w galaktyce. Zresztą nie jest odosobniony w swoim przekonaniu. Jednak u większości obcych na myśleniu się kończy. Lecz Saren sprzymierzył się z getami. Nie wiem jak, nie wiem dlaczego. Wiem tylko tyle, że miało to jakiś związek z nadajnikiem. Byliście na miejscu, kiedy nadajnik uległ samozniszczeniu. Widzieliście coś? Jakąś wskazówkę, która mogłaby nam powiedzieć, czego szuka Saren?
Tuż przed utratą przytomności miałem jakąś wizję.
Wizję? Jaką wizję?
Widziałem syntetyków. Gety. Mordujących ludzi. Masakrujących ich.
Musimy donieść o tym Radzie, Shepard.
Co im powiemy? Że miałem koszmar?
Nie wiemy, jaki rodzaj informacji zawierał ten nadajnik. Może zaginioną technologię Protean. Albo plan jakiejś broni masowej zagłady. Cokolwiek to było, zabrał to Saren. Znam Sarena, znam jego podejście do nas. Uważa ludzi za zarazę dla galaktyki. Ten atak był aktem agresji. On poznał tajemnicę tego nadajnika, dowodzi armią getów, a wszystko zapewne po to, żeby zetrzeć ludzkość z mapy galaktyki.
Znajdę jakiś sposób, żeby go pokonać.
To nie takie proste. On jest widmem. Może udać się wszędzie i zrobić praktycznie wszystko. Dlatego właśnie potrzebujemy rady po naszej stronie.
Udowodnimy, że Saren zdradził, a Rada odbierze mu status widma.
Skontaktuję się z ambasadorem i zobaczę, czy uda mu się załatwić nam audiencję u Rady. Pewnie będzie chciał się z nami zobaczyć, jak tylko dotrzemy na Cytadelę. Powinniśmy być już blisko. Idźcie na mostek i powiedzcie Jokerowi, żeby wprowadził nas do doku.
No dobrze, skoro trzeba, to trzeba. Tylko zobacz, czy mamy już może jakiś awans. No nie mamy awansu, a szkoda. Jesteśmy dość blisko, ale ruszajmy zgodnie z poleceniami
Hej, komandorze.
Andersona na mostek. Proszę, tutaj Ashley rzeczywiście jest w mesie i przeze mnie uwielbiam doktor Chakwas. Chyba jedna z najlepszych postaci w całej trylogii według mnie. Jeżeli chodzi o nastawienie wobec yy, wszystkich po prostu. A tymczasem w zasadzie rzeczywiście ta Normandia wygląda o wiele lepiej niż podczas yy, ogrywania edycji oryginalnej, że tak się wyrażę. Co prawda, no, BioWare wykonało kawał świetnej roboty, trzeba rzeczywiście pochwalić za naprawdę bardzo fajnie zrobiony póki co remaster. Tylko trochę też lenistwo. Zwróćcie uwagę, że te panele są dokładnie takie same, tutaj nie ma niczego, co by się chociaż w jednym miejscu różniło. No szkoda, to może to było trochę jeszcze pozmieniać. Tymczasem Joker, wprowadź nas.
W samą porę, komandorze. Właśnie miałem wprowadzić nas do Cytadeli. Spójrz, jak działa to cacuszko. Podatki nie idą na marne.
Ale ten statek jest wielki.
To Ascension. Okręt flagowy Cytadeli.
Rozmiar to nie wszystko.
Chcesz coś powiedzieć, Joker?
Technika też się liczy.
Popatrz na tego giganta! Przebiłby bariery każdego statku floty Przymierza jednym strzałem.
Dobrze, że jest po naszej stronie.
Tu S S V Normandia. Prosimy o zezwolenie na lądowanie.
Normandia, czekajcie na zezwolenie. Możecie rozpocząć lądowanie. Przekazuję was kontrolerowi Przymierza.
Zrozumiałem, wieża. Bez odbioru.
Normandia, kierujcie się do doku czterysta dwadzieścia dwa.
To oburzające! Rada wkroczyłaby, gdyby gety zaatakowały kolonię należącą do Turian.
Turianie nie zakładają kolonii na obrzeżach systemów Terminusa, ambasadorze.
Ludzkość wiedziała, co ryzykuje, kiedy wkraczała w obręb trawersu.
A co z Sarenem? Nie można tak po prostu zignorować zbuntowanego widma. Żądam podjęcia działań.
Nie ma pan prawa czegokolwiek żądać od Rady, ambasadorze.
Ochrona Cytadeli bada oskarżenia pod adresem Sarena. O wynikach dochodzenia S O C porozmawiamy podczas przesłuchania, nie wcześniej.
Kapitanie Anderson, widzę, że przyprowadził pan całą wycieczkę z Normandii.
Tylko oddział z Eden Prime. Na wypadek, gdyby pan miał jakieś pytania.
Mam raporty na temat misji. Zakładam, że są prawdziwe.
Tak jest. Wygląda na to, że przekonał pan Radę, żeby udzieliła nam audiencji.
Nie byli z tego powodu zadowoleni. Saren to ich najważniejszy agent. Oskarżenie o zdradę jest ryzykowne.
Chociaż jeszcze za pamięci tylko wam przekażę, że w wersji oryginalnej ci członkowie Rady nie mieli imion. To co było ambasadorka oraz ambasadorzy. A tymczasem jeszcze wrócimy do dialogu o rasach. Myślę, że na spokojnie w odcinku kolejnym albo na bieżąco także.
Saren stanowi zagrożenie dla każdej ludzkiej kolonii. Musi zostać zatrzymany. Rada musi nas wysłuchać.
Wyluzujcie, komandorze. Wasza kandydatura na widmo i tak wisi na włosku. Misja na Eden Prime mogła udowodnić, że umiesz wykonać powierzoną ci robotę. Zamiast tego Nilus zginął, a nadajnik został zniszczony.
To wina Sarena, a nie jego.
Miejmy zatem nadzieję, że śledztwo S O C przyniesie oczekiwane rezultaty. W przeciwnym razie Rada będzie miała doskonałą wymówkę. Proszę pójść ze mną, kapitanie. Musimy omówić kilka spraw, zanim rozpocznie się przesłuchanie. Shepard i reszta możecie się z nami spotkać w wieży Cytadeli, na najwyższym piętrze. Dopilnuję, żebyście mogli wejść.
I dlatego nie cierpię polityków.
I też takie pytanie do was, moi drodzy, w komentarzu. Dajcie mi znać, czy chcielibyście, żeby wam przez... ukończył grę oczywiście na sto procent, czy po prostu wykonał to, co niezbędne, czyli wątek fabularny plus D L C plus pewna misja w Układzie Słonecznym. Tymczasem to sobie może dokonać deszyfracji. Liczę, że się uda. Oho, kurczę, zaciąłem się, nie wiem czemu. Klikałem prosto, a szło na lewo. Ale właśnie, jesteśmy już na Cytadeli i proszę bardzo, mamy ten sektor Prezydium. I zwróćcie uwagę, jakie to jest wszystko ogromne. Ale też no, na całe szczęście mamy stosunkowo blisko do pozostałych tutaj y, sektorów. Kliknąłem coś przypadkowo i przeskoczyło. Znaczy jest Awina w paru miejscach rozstawiona. Są windy nawet. W związku z czym myślę, że możemy na spokojnie sobie tam już ruszyć. No ja póki co nie będę za bardzo chciał y, zbaczać z y, wyznaczonego kierunku. Ja tutaj właściwie, słuchajcie, ta część się praktycznie nie zmieniła. Tutaj no można czuć klimacik, znaczy no czuję się klimacik tutaj z podstawki, że to jest nawet jeszcze, jeszcze bardziej.
Witam w prezydium. Pozwól, że będę twoim przewodnikiem.
Ten brak efektu ziarna myślę, że jest na plus. No rzeczywiście jest bardziej zielona tutaj Cytadela oraz cały kosmos, który pory widzieliśmy. Ponieważ wcześniej no tutaj jednak tak cukierkowo nie było, to mamy właśnie punkty szybkiej podróży. I proszę bardzo, mamy sektory prezydium do wyboru. I pytanie, gdzie wieża albo wstecz. To oczywiście pojawią się jeszcze inne miejsca. Ale póki co mamy to, tylko żeby to się pojawiło, musimy ładnie eksplorować. Co dalej będzie wszystko tak, jak być powinno. Proszę, pomnik kolejny tutaj. Ten pomnik akurat tutaj z tego co kojarzę był od początku, także będzie na pewno. No i słuchajcie, no co jak co tutaj no to robi wrażenie. I tutaj widzieliście, że jesteśmy na stacji kosmicznej, dobrą sprawę. Tutaj mamy efekt nieba. To chyba nie zostało nigdzie wyjaśnione w trylogii, ale według mnie to po prostu jest nałożona imitacja na teren znajdujący się nad ramionami minimalnie lub są jakieś reflektory, które to wyświetlają, ale to już taka moja teoria. Ciekawi mnie, jak jest na ten temat wasza teoria. Tymczasem, czy ja mogę tutaj gdzieś jeszcze przejść? Mogę, jak najbardziej jest przejście kolejne. No i proszę, jest to opiekun Cytadeli. Słuchajcie, to są postacie w pełni interaktywne, w związku z czym nie możemy z nimi nic zrobić. A przynajmniej póki co. Proszę bardzo, okręg bankowy, z tego co kojarzę. Jest sprzedawca, kolejna rasa. Tutaj ludzie i kolejne rasy się pojawiają przed nami, to rzeczywiście no tych ras jest co niemiara. Z każdą będziemy mieć w pewnym stopniu większą lub mniejszą interakcję, ale słuchajcie, w tym miejscu myślę, że możemy sobie odcinek zakończyć. Udało nam się zakończyć misję na Eden Prime z sukcesem. Dotarliśmy na Cytadelę, gdzie mamy audiencję u Rady, gdzie będziemy wszystko już wyjaśniać, a póki co to było tyle dla was. Trzymajcie się, papa, łapkujcie, zostawiajcie komentarze, subskrybujcie i klikajcie pod opisem odcinka nasze linki. Do zobaczenia, pa!